Cześć, z tej strony Tomek Felcik ze sprint-rowery.pl. Dzisiaj do pokazania mam Wam rower o nieprzeciętnej mocy. Mocy, która pochodzi z silnika elektrycznego tego damskiego, miejskiego roweru. Przed Wami Unibike Energy. Zapraszam! Na wstępie napomknę, że silnik elektryczny jedynie wspomaga, a nie zastępuje pedałowanie. Tak więc zasada jest bardzo prosta. Jak wynika z opinii klientów posiadających już rowery elektryczne, tętno podobne, zmęczenie podobne, jedynie przejeżdżamy dwa razy więcej niż na rowerze bez silnika. Patrząc na ten rower od razu rzuca się w oczy bateria, która jest oczywiście wymienna i zamontowana w łatwo dostępnym miejscu. Zasilana silnik znajdujący się na spodzie, bezpośrednio połączony z napędem. Najlepszej klasy podzespoły pochodzą od japońskiego producenta, jakim jest Shimano. Napęd nie opiera się na standardowym łańcuchu, a wykorzystany jest tu pasek Gates. Rozwiązanie to oferuje Shimano Steps, które oprócz praktycznie bezszelestnego napędu dodatkowo posiada automatyczną zmianę biegów. W praktyce oznacza to, że jadąc z górki samodzielnie załącza się wyższy bieg, a przy większym obciążeniu lżejszy, dzięki czemu nie musimy zastanawiać się nad zmianą biegów, a tylko gnać dalej do przodu. To właśnie tylna piasta odpowiada za tą automatyczną zmianę biegów. Całkowicie zamknięta konstrukcja gwarantuje większą żywotność i niezawodność tego napędu. Przykładowo, rdzeń paska wykonany jest z włókna węglowego, co gwarantuje jego długotrwałą eksploatację. Jest to jeden z najwyższych modeli napędów od Shimano dedykowany do rowerów elektrycznych. Tak więc i w tej kwestii możemy być pewni najwyższej jakości wykonania. Aluminiowa rama zbudowana jest w taki sposób, aby pozwolić napiąć pasek napędowy. Warto tu również wspomnieć o aluminiowych pedałach, które oprócz odblasków mają antypoślizgową powierzchnię pozwalającą na jazdę w dowolnym obuwiu. Na przodzie mamy amortyzator z 63 mm skoku, który dodatkowo można zablokować manetką znajdującą się na kierownicy, aby nie tracić zbędnej energii na podjazdach czy utwardzonych nawierzchniach. Powyżej mamy wspornik kierownicy, który dodatkowo jest regulowany, aby móc ustawić optymalną użytkownikowi pozycję jazdy. Znajdująca się na nim kierownica, oprócz standardowych elementów jak klamki hamulcowe i geometrycznie ukształtowane gripy, posiada manetkę do sterowania mocą tej elektrycznej maszyny. Dodatkowo jest tu również zamontowany licznik Shimano E6100, którym sterujemy nie tylko silnikiem, ale również oświetleniem roweru. Za komfort jazdy odpowiada amortyzowana sztyca, która tłumić będzie wstrząsy i dzięki temu dbać o nasz kręgosłup, aby nie odczuwać drgań tak mocno, jak to ma miejsce w przypadku sztywnego wspornika siodła. Dodatkowo mamy w tym modelu bardzo wygodne żelowe siodło.
Bardzo dobre opony szwable, dedykowane specjalnie pod rowery elektryczne, pozwolą wygodnie poruszać się zarówno po miejskich ścieżkach, jak i innych utwardzonych nawierzchniach. Zamontowane są one na czarnych obręczach dostosowanych do hamulców tarczowych. Za hamowanie odpowiadają hydrauliczne, tarczowe hamulce Shimano Acera, które zapewnią nam bezpieczeństwo nawet w niekorzystnych warunkach pogodowych. Oprócz wyżej wymienionego sprzętu nie możemy zapomnieć, że rower standardowo wyposażony jest w takie dodatki jak bagażnik przygotowany do montażu sakw wraz z paskami i zamocowaną pompką, błotniki pozwalające na podróż nawet w deszczowe dni, stabilną stopkę, czy oświetlenie, które jest integralną częścią tego elektrycznego zestawu. Podsumowując, mamy tu bardzo dobry rower elektryczny w relatywnie przystępnej cenie, gdzie za około 10 000 zł otrzymujemy zdecydowanie więcej niż w rowerach konkurencyjnych firm. Jest to jeden z najbardziej poszukiwanych rowerów elektrycznych w Polsce. W 2019 roku brakowało wersji z ramą przeznaczoną dla mężczyzn, a w 2020 ma się ona ponownie pojawić w okolicach marca czy kwietnia. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o tym rowerze. Może macie jakieś propozycje, jaki rower chcielibyście, żebym Wam zaprezentował. Tymczasem dzięki za wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie, łapce w górze, dzwoneczku, subskrypcji i do zobaczenia na rowerze.